Cześć, witajcie, moi drodzy, z tej strony oczywiście Nika w dzisiejszym odcinku. To jest odcinek, który jest pierwszym odcinkiem od 2 tygodni, odkąd jestem w Polsce. I chcę wam się tutaj też wytłumaczyć, że przepraszam was bardzo za to, że nie było żadnych streamków i odcinków. Streamków generalnie nie było przez to, że nie miałem PlayStation i przez to, że szkoła i w ogóle. Ale teraz już mam PlayStation w domu, tylko nie mam dobrego stanowiska. Nie mam miejsca po pierwsze nawet do streamowania. I jest tutaj też dużo prywatnych, w tym domu jest też dużo prywatnych rzeczy, których jednak bym nie chciał pokazywać. A jakby nie ma miejsca do tego. Wiecie, co chodzi? Wszędzie są jakieś prywatne rzeczy i no musiałbym streamować bez kamerki, tego nie chcę, bo nie chcę streamować z kamerką. Jeżeli chodzi o sprawę z komputerem i z nową jakością i z nową kamerką, to do tego zrobię osobny odcinek, może na streamku, może jak zrobię streamka, to to wytłumaczę. Nie napalajcie się od razu, że będzie streamek, bo kiedy streamek będzie, nie wiem, ale wiem, że będę próbował przynajmniej, nie wiem, trzy razy w tygodniu jakiś odcinek robić, żeby po prostu wam wytłumaczyć, jaka jest sytuacja, bo te 2 tygodnie, no chodziłem do szkoły. No chyba wiecie, chodziłem do szkoły we wtorek 27 czy 28? 28. Nie, 29, sorry. Szłem do szkoły we wtorek, to był pierwszy dzień. Chodzę do tej samej klasy, co kiedyś. <clears throat> Ale na razie mieszkam w Ostrowie Wielkopolskim, czyli tam, gdzie byłem na wakacjach z dziadkiem. A no tutaj nie ma miejsca, żeby, nie wiem, jakieś streamki zrobić. Nie mam mojego fotelu po pierwsze, więc na ziemi, po co mam robić streamki na ziemi? A tutaj nie ma takiego dobrego krzesła, wiecie, miękkiego, nie ma tutaj, no, nie ma tutaj w ogóle krzeseł, jest tylko sofa, a na sofie nie będę grał przecież. Nie wiem, nie wiem, co zrobić. Na razie pewnie streamków nie będzie, chyba że nagram jakiś odcinek po prostu bez kamerki, ale po prostu będzie słychać mój głos. No ale na razie nie wiem. Oczywiście serie będą kontynuowane, jeżeli chodzi o Drogę do Chwały, co jest serią, która jest w FIFA 20, a teraz jest nowa FIFA 21, którą oficjalnie wam mogę powiedzieć, że chyba nie będę kupywał, przez to, że widziałem innych youtuberów, którzy grali w tą grę i zbyt bardzo na nią Jakichś plusów nie dodawali, zresztą mi się też to nie podoba, jakaś kariera to jeszcze może jakaś lepsza jest niż FIFA 20, ale jeżeli chodzi o tryb Volta, z czego chciałbym zrobić serię, ale nic się zbyt bardzo nie zmieniło, poza tym, że cutscenki są, więc nie wiem, czy się opłaca po pierwsze. Po drugie, Ultimate Team też no zmieniło się trochę, ale to nie jest to, co chciałem zobaczyć. To nie jest to, co chciałem zobaczyć. I 100%, że moja opinia na temat FIFA się nie zmieni przez FIFA 21, więc zobaczymy. Może ją kupię, może nie, ale 70%, że raczej jej nie kupię, no bo nie wiem, czy bym chciał wydawać kasę na takie coś. Zobaczymy. Kieszonkowe dostaję co miesiąc, więc będą nowe gry, będą nowe gry, obiecuję. Jeszcze nie mieszkam w Grabowie, tak jak mówiłem, tam gdzie mieszkałem przed wyjazdem do Anglii i tam na pewno będę streamował, bo tam jest dużo miejsca, jeżeli tam się w ogóle przeprowadzę, bo nic na ten temat jeszcze nie wiem za co, ale komputer, ja wam mówiłem przez ostatnie streamki na moim, przez ostatni miesiąc na streamkach mówiłem wam, żebyście się nie napalali na ten komputer, no bo raczej będzie ciężko od mojego taty to jakby wyłomić, ale no zobaczymy. Na razie się go nawet nie pytałem. Trochę się boję, nie ukrywam, ale no zobaczymy, jak to będzie. Tylko chciałem nagrać dla was taki odcinek, no. Przez to, że nie nagrywałem odcinki przez bardzo długo, a trochę się dziwnie czuję tak zaniedbywać was. Przez to, że no przez ostatnie 2 lata, prawie 2 lata, jedynie co robię, to streamuję, streamuję i streamuję. To są takie przerwy. Najdłuższa to była, miała chyba 4 tygodnie, a to były wakacje. I wtedy były odcinki, więc najdłuższa przerwa to są 2 tygodnie bez żadnych odcinków i bez żadnych streamków. Przerwa, więc taka przerwa nawet nie jest aż taka długa, ale no, chcę jak najszybciej wrócić do tego streamowania, więc zobaczymy, co będzie dalej. I z tej strony był oczywiście Niko, a my widzimy się za niedługo. Elo.